Musimy jeszcze chwilkę poczekać, bo poszliśmy po, poszły koleżanki po nagrody, bo dzisiaj przypomnę, że są nagrody. Turniej odbywał się w dwóch kategoriach, do czternastego roku życia i powyżej czternastego roku życia. I za chwilę doniesiemy nagrody i będzie ogłoszenie, chyba że Państwo coś powiedzą, żeby podsumować, bo widziałam, że cieszyło się to ogromnym zainteresowaniem.
Dzień dobry Państwu. No, trzeba powiedzieć, że miasto i gmina wybitnie łucznicza po prostu, zwłaszcza dzieci. Dzieci prawie pięćdziesiąt po prostu uczestniczyło w turnieju, a starszych uczestniczyło trzydziestu, prawie czterdziestu. Rozgrywaliśmy turnieje w Smólniku, rozgrywaliśmy turnieje w tym w Bobrownikach, w Kowalu. No trzeba powiedzieć, że w Bobrownikach to połowę tego po prostu, w Kowalu trzy czwarte. Ale chciałbym Państwu zapowiedzieć, że Włocławskie Kurkowe Bractwo Strzeleckie będzie w tym roku jeszcze organizowało maraton łuczniczy. Będzie się rozpoczynał na naszej strzelnicy we Włocławku. Będziemy prosili pana burmistrza, żeby nam jeszcze udostępnił to przecudne miejsce tutaj Wały, czyli będzie w Brześciu drugi etap, trzeci etap będzie w Kowalu i czwarty etap planujemy zrobić z powrotem na powrót na strzelnicy. Prawdopodobnie będzie to już listopad, no ale mamy po prostu zapisane to w grafiku i musimy to, że tak powiem, zrobić. Są to turnieje bezpłatne, po prostu będą to turnieje bezpłatne. No i nagrody będą też takie sowite po prostu, dlatego że sponsor no, takie wymagania nam postawił, żeby byli uczestnicy zadowoleni. Hetman Bractwa Kurkowego po mojej lewej ręce po prostu. Ja jestem pisarzem, no trochę jestem bardziej gadatliwy tylko, ale brawo dla naszego hetmana, bo to tylko dzięki niemu po prostu ten turniej się tutaj odbył. Dziękuję serdecznie Państwu. To może jeszcze korzystając po prostu, yy, za mną stoi małżeństwo, Państwo Lewandowscy, Marzena i yy, z małżonkiem po prostu, yy, wybitny łucznik, tytuł Pan Muszalski, na dyplomie jest też Pan Muszalski. Skąd Pan Muszalski? Ano kto czytał Pana Wołodyjowskiego, czyli ostatni tom trylogii, to wie, że w Stanicy, w Hretiowie wieczorami spędzał czas pan Zagłoba, który umysłem wszystkich przewyższał. Siedział po prostu pan Snitko i siedział pan Muszalski, łucznik niezrównany. Mistrz naszego eposu Henryk Sienkiewicz tytułuje za każdym razem, gdzie pan Muszalski jest zawsze ocena taka, łucznik niezrównany.
I tu właśnie stojący Piotr Lewandowski kilkakrotnie osiągnął tytuł Pan Muszalski, łucznik niezrównany. Nie chcemy Robin Hooda, nie chcemy Wilhelma Tella, mamy swojego polskiego łucznika. Pan Muszalski, łucznik niezrównany. A dzisiaj będzie starszy pan Muszalski i młodszy pan Muszalski po prostu, czyli pierwsze miejsce pan Muszalski, łucznik niezrównany. A drugie miejsce w kategorii młodszych po prostu, pierwsze miejsce w kategorii młodszych, no to będzie młodszy pan Muszalski. Pan Muszalski, łucznik niezrównany. Zapamiętajcie to sobie państwo, jak po otwarciu szturmu pierwszego do Kamieńca stanął na górze pan Muszalski, na koniu siedział i na bajdakach, czyli na takich tratwach płynęli Turcy, a on jednego po drugim, że tak powiem, odstrzeliwał na cześć waszej małżonki, czyli no, pani Wołodyjowskiej, Barbary po prostu, na cześć pana Hetmana, na cześć swojego kolegi również, który zginął też, poświęcił jedno turczynowe życie. No takie były zmagania. Dzisiaj wszyscy mówią o pokoju, ale ten, który nie zbroi się, to zawsze może przegrać. Dziękuję. Prosimy do lat piętnastu. Pani, ale nie, to nie jest trzecie, to trzecie, bo to była pomyłeczka. Tutaj jest trzecie. Trzecie, trzecie. Pana tego, tu, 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 tego, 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 pod spodem tu. O. Tak. Pan Tycjan Mosakowski, trzecie miejsce w kategorii do lat czternastu czy piętnastu, do piętnastu lat. Czy jest pan Tycjan Mosakowski? Nie ma. Tak żeśmy się umówili, że jakby go nie było, to przekażemy dyplom i nagrodę dla, yy, do Centrum Kultury po prostu, tak? Proszę uprzejmie. Drugie miejsce. Drugie miejsce Helena Mendro. Czy mamy taką panienkę? Też nie mamy. No po prostu nie wierzyli w to, że osiągnęli takie dobre wyniki. Myśleli, że ktoś jeszcze ich pobije. Trudno, pani Helena Mendro nie ma. I pierwsze miejsce pani Paulina Koperniak. Prosimy na scenę. Też nie ma. Jest, nie ma, idzie.
Droga pani Paulino, no bardzo się cieszymy. Prosimy. Z, z tego, z rąk starszego bractwa, hetmana Bractwa Kurkowego, otrzymuje pani nagrodę i dyplom. Trochę nam się pieczęć połamała, ale możemy dostarczyć nową. Proszę tylko podać. Gratulacje, nasze gratulacje, wielkie gratulacje, wielkie gratulacje. No łucznictwo jest sportem cichym, ale śmiercionośnym. No, muszę Państwu powiedzieć, że przy strzelaniu z łuku, trzecie, trzecie proszę. Przy strzelaniu z łuku napina, napina się wszystkie mięśnie, tak jak w wioślarstwie. Pan Marcin Kwiatkowski. Czy mamy takiego pana? Miejsce trzecie. Prosimy. O, proszę. A tak niepozornie pan tak po cichutku, po cichutku i proszę. Trzecie miejsce. sześćdziesiąt dwa punkty na sto. Czyli zupełnie dobry wynik. Łucznicy mają u nas takie wyniki nieraz. Tak? Piękny dyplom z pieczęcią Włocławskiego Kurkowego Bractwa Strzeleckiego, woskową, yy, taką, która jest na sztandarze, no i z herbem Królewskiego Miasta Brześć Kujawski. Muszę Państwu powiedzieć, że są brawo Panu. Gratuluję hetman Bractwa, dziękuję. Muszę Państwu powiedzieć, że są w naszym powiecie trzy królewskie miasta. Królewskie Miasto Brześć Kujawski, kiedyś miasto wojewódzkie, Królewskie Miasto Kowar i Królewskie Miasto Izbica. Proszę Państwa, Łukasz Szachewicz. Czy mamy takiego pana? Czy zmierza do nas pan Łukasz Szachewicz? Pan Łukasz Szachewicz. Pan Łukasz Szachewicz. Idzie, zmierza do nas. No to super. Pan Łukasz Szachewicz. Drugie miejsce, siedemdziesiąt dwa na sto. Prosimy. Nie. No, dziękujemy, bardzo dziękujemy. Oklaski, proszę Państwa, bo to naprawdę widziałem, jak się pan składa do strzału. No. Urodzony łucznik. Nie pytaliśmy, czy trenuje, bo tak to bym nie mógł, ale pewnie nie. Ale urodzony łucznik. Bardzo prosimy, pierwszy, dziękujemy serdecznie, moje gratulacje. Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce. Mamy pana Dariusza Zielińskiego. Pan Muszalski, łucznik niezrównany. Wchodzi na scenę. Pan Dariusz Zieliński, pan Muszalski, łucznik niezrównany. Czy jest pan Dariusz? Panie Dariuszu? Nie ma.
A kiedyś jak żeśmy się wygłupiali, to była taki, był taki dowcip o druhu boruchu. Czy jest druh, bo nie ma druha. Także trochę śmieszności też, no. Nie były to słone jakieś wulgarne słowa, ale zawsze w domyśle można tam się pocieszyć. No dobrze, to drodzy Państwo, przekazujemy dla pana Dariusza nagrodę na ręce pani dyrektor Domu Kultury. Serdecznie Państwu dziękujemy. Dziękujemy za super przyjęcie. Naprawdę uważamy, po prostu my żyjemy łucznictwem, uważamy to za super turniej. Jeszcze parę słów pan Hetman, brat Hetman, dziękuję.
Dzięki. Dziękujemy za umożliwienie i przebywanie z Wami w tym dniu takim dzisiejszym. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo wszystkim uczestnikom. Życzę dobrych wyników.